Dzień dobry, witam. Witam, witam. Robert Leszczyński, witam. Byliśmy umówieni na konsultację.
Witam, dziękujemy bardzo za przybycie. Witam pana Zapraszamy.
Konsultacja o 18:00. Zapraszam, zapraszam.
Proszę, proszę.
Generalnie muzyka bardzo mi się podoba, świetne brzmienia, świetne kompozycje, świetne teksty. Wszystko bardzo ładnie, ale rozumiem, że to ma być frontman. No to czarno to widzę. Czarno to widzę. W dzisiejszych czasach znakomity wygląd się liczy. Niestety. Dzisiaj muzykę się sprzedaje oczami, nie uszami. Odradzam wydawanie albo kompletnie się zmieniamy. Kompletnie się zmieniamy. W stronę Krzysztofa Ibisza, w stronę Ricky Martina. To musi wyglądać, to musi być show, to muszą być wideoklipy, to musi być YouTube. Wszystko niestety trzeba zmienić. Trzeba zmienić. Także polecam 20 kg mniej, minimum. Minimum 20 kg mniej. No, jak się uda zrobić, to proszę do mnie zadzwonić. Dziękuję bardzo. Powodzenia. Życzę powodzenia.
Ani Pamela, ani Angela nie mówię, że muszę schudnąć, kurwa.
No to co zrobimy teraz?
To rower.
No to
No właśnie, to rower tylko, no.
Bardzo chętnie. Myślę, że 2 tygodnie, rowerek codziennie 20 kilo, hop siup, no.
No spokojnie, dasz
spokojnie.
Spokojnie.
radę, tak.
Zadzwonimy od nowa do pana Roberta i
I folią ciągniemy, tak.
No powiedział pan Robert, że mamy zadzwonić, jak schudniesz.
To za 2 tygodnie, bo wiesz, potem nie przyjdzie, no.
20 kilo.
Wiesz, tu nie ma żartów, tak.
Damy radę, kurwa, damy radę, stary.
Damy radę, damy radę.
Damy radę, jedziesz, dawaj, dawaj.
When there's an action, there's always a reaction. <laughs> Musi być, musi trwać całe to ciasto. Ja, ty, raz, musi być, musi trwać całe to ciasto. Ja, ty, trzy raz, musi być, musi trwać całe to ciasto.
Hey, God is a DJ, be wrong, you want the proof, ladies.
Być, musi trwać całe to ciasto. Tak. A
On the moon, never, never. Aliens are coming soon, forever. That boy Columbus and discover shit like that bitch Doda.
trzy raz musi. Ernest. Imię pochodzące z germańskiego, oznaczające stanowczy, uparty. Rwie się do walki i w walce jest zdecydowany na wszystko.
No replay. The devil is a DJ.
The devil is a DJ.
Mi laski nie mówią, że ja muszę schudnąć. Mi laski nie mówią, ani Pamela, ani Angela, że ja mam kurwa schudnąć. Baranów mam słuchać, kurwa. Jeszcze jakieś kurde rękawiczki mi każą ubierać na Michaela. Ani na Facebooku, ani w naszej klasie, ani na sympatii. Nigdzie nikt nie mówi, że jestem za gruby. Tutaj muszę... Nagrałeś płytę, teraz musisz schudnąć. On jest walnięty, ten Leszczyński. Od kiedyś nie ma po prostu dreadów, jest szurnięty po prostu. Widać, że po prostu paruje mu.
The devil is a DJ. The devil is a DJ. The devil is a DJ. The devil is a DJ.
Ważne, stary! Bez tej płyty nie będzie sukcesu, kochany.
Jedziesz, jedziesz, jedziesz! Krew, pot i łzy! Jedziesz, no!
To musimy to zrobić dla dobra płyty.
No robię to, no.
Kochany, mocniej, mocniej pedałujemy.
Ale jak skończymy po drodze do nagrywania, zjemy cheeseburgera.
Pogięło cię, skup się na kierownicy, człowieku, zero węglowodanów. Mocniej! Jeszcze parę kilometrów.
Dobra, dobra.
Dasz radę, chłopie, dasz radę! Dawaj!
Robię to, robię to, robię to.
Pamiętaj, 20 kilo, Red. Musi być 20 kilo.
Good Bad. Yin, yang. When there's an action, there's always a reaction. <laughs>
Niestety. Wyślemy go w kosmos chyba, bo kurde, to z tego nie wyszło. To będzie kompletna masakra. Dobra. To co?
Masz pilota?
Mam pilota tam. Wkładamy. Dawaj. Po prostu koniec tej zabawy.